W tym filmie zaprezentuję, jak tego człowieka zmienić w prawdziwego twardziela, takiego, który mógłby wystąpić w magazynie kulturystycznym. Chodzi mi o efekt, który teraz widzimy na ekranie i za chwilę zobaczymy poszczególne kroki, które są wymagane, żeby stworzyć właśnie taki efekt. Usuńmy więc na początku tę warstwę i zacznijmy naszą pracę. Na początku zmniejszymy nasycenie tego zdjęcia. Żeby to zrobić, ja wchodzę tutaj w to menu i stąd wybieram barwa nasycenie. Teraz nasycenie tego zdjęcia dość mocno zmniejszamy. Następnym krokiem będzie silne zwiększenie kontrastu tego zdjęcia, ale lokalne zwiększenie kontrastu, tak żeby bardzo dobrze zarysowały się wszystkie mięśnie. Żeby to zrobić, będę potrzebował połączonych tych dwóch warstw w jedną warstwę. Ja to wykonuję zazwyczaj w ten sposób. Klikam w tym miejscu, czyli wchodzę w takie menu podręczne. Przesuwam się nad opcję scal widoczny i przytrzymuję klawisz Alt. Po puszczeniu uzyskuję tutaj kopię tego, co było przed chwilą pod spodem. Spójrzmy, te dwie warstwy mogę wyłączyć. To jest po prostu ich kopia. Teraz tę warstwę odwrócę. kontrol I, żeby wykonać inwersję kolorów. Tryb tej warstwy przestawię na światło jaskrawe. Tutaj włączmy to, co znajduje się pod spodem. W tym momencie światło jaskrawe i odwrócenie warstwy powoduje, że prawie nic tutaj nie widać, ale za chwilę zobaczymy tutaj efekt ostateczny. Wchodzę w menu filtr, rozmycie i stąd wybieram rozmycie powierzchniowe. Tutaj w tym filtrze parametrem promień poruszam się tak, żeby dobrze zaznaczyć wszystkie te mięśnie. Także jak widać tutaj, w zależności od tego, które mięśnie chcemy uwypuklić, może to być dwadzieścia, może być nieco więcej. Ja zostawię to mniej więcej na takiej wartości i próg tutaj również musimy dobrać tak, żeby wszystko wyglądało ciekawie. Ja zostawię ten próg mniej więcej na takiej wartości i zatwierdzam. Wzmocnienie lokalnych kontrastów już uzyskałem, ale ono składa się z tych wszystkich trzech warstw. Widoczne muszą być wszystkie te trzy warstwy, żeby ten efekt był osiągnięty. Więc teraz musimy je zmienić w jedną warstwę. Żeby to zrobić, znowu wchodzimy tutaj w to menu, czyli Shift, kontrol E i jeszcze Alt i uzyskujemy tutaj dodatkową warstwę. Tę warstwę możemy już usunąć. Spójrzmy na tę warstwę, pozbawmy ją teraz koloru. Wchodzę w menu obraz, dopasowania i tutaj zmniejsz nasycenie. Warstwa stała się szara i teraz jej tryb możemy przełączyć na nakładkę. W ten sposób warstwa ta wpływa mi na wszystko, co znajduje się pod spodem i zwiększa bardzo mocno kontrast. Zwinę na chwilę paletę dopasowań i spójrzmy, jak to zdjęcie wyglądało przed tym zwiększeniem kontrastu i po. Jak widać, efekt jest naprawdę imponujący. Kolejną warstwą, która jeszcze poprawi mi tutaj kontrast, będzie warstwa dopasowania czarno-biały. Wybieram tę warstwę i tutaj przełączę się na Tryb mieszania, łagodne światło, tak żeby delikatnie tutaj zwiększać ten kontrast. I jeszcze tutaj przy okazji pokażę, że możemy wyregulować, jak ta warstwa czarno-biały wpływa na nasze zdjęcie. Tutaj mamy bardzo wygodne narzędzie do regulacji zamiany poszczególnych kolorów na czerń i biel. Wybieram tą rączkę i teraz jeżeli chcę konkretne elementy tego zdjęcia przyciemnić lub rozjaśnić, po prostu klikam na przykład w tym miejscu i przesuwając się w prawo rozjaśniam, a przesuwając się w lewo mocno te elementy przyciemniam. Spójrzmy tutaj na ten suwak. Suwak czerwieni przesuwa mi się w lewo lub w prawo, w zależności od tego, jak ja przesuwam się tutaj po moim zdjęciu. W ten sposób nie muszę tutaj znać dokładnie tych kolorów, po prostu wystarczy, że kliknę i przeciągnę na przykład w obszarze trawy i już wszystkie te barwy mi się rozjaśniają lub ściemniają. Także możemy sobie dostroić wygląd do naszych upodobań. Ja kliknę jeszcze gdzieś tutaj, na przykład w to miejsce i spróbujmy tutaj delikatnie te elementy rozjaśnić. Tutaj delikatnie jeszcze to przyciemnimy. I jeszcze spójrzmy, co warto zrobić tutaj z tymi kolorami spodni i nieba. Ja bym je chyba tutaj przyciemnił. Zostawmy to w ten sposób. Krycie możemy tej warstwy troszeczkę zmniejszyć. Ustawmy się mniej więcej na siedemdziesięciu procentach. I przejdźmy do kolejnego elementu, do kolejnej warstwy dopasowania, która również poprawi nam troszeczkę kontrast i wygląd tego zdjęcia. Będzie to warstwa dopasowania mapa gradientu. Po wybraniu mamy tutaj podstawowy nasz gradient, czyli gradient od czerni do bieli. Gradient ten zamienia nam wszystkie barwy na zdjęciu na odcienie szarości. Nakłada po prostu na odpowiednie kolory czernie, szarości i biele i w ten sposób uzyskujemy taki efekt. Ja chcę, żeby ta warstwa wpływała mi tylko na jasność wszystkich warstw pod spodem, czyli tryb zmienię na jasność. Spójrzmy, jak zdjęcie wyglądało przed dodaniem tej warstwy, a jak wygląda po dodaniu tej warstwy. Tutaj oczywiście jeszcze możemy też manipulować parametrami tej mapy gradientu. Jednokrotne kliknięcie w gradient wywołuje okienko edycji gradientów i teraz możemy tymi suwakami u dołu wyedytować, jak ten gradient będzie się zachowywał. Jeżeli przesunę suwak bieli mocno w lewo i puszczę, to zobaczymy, że bardzo dużo barw zmienia się na barwy białe. Jeżeli przesunę ciemny suwak do środka, to widzimy, że dużo większy obszar na zdjęciu przyjmują mi tutaj barwy czarne. Także możemy uzyskać tutaj naprawdę niesamowite efekty. Zróbmy tutaj właśnie jakieś dodatkowe zwiększenie kontrastu poprzez przesunięcie delikatne białego i nieco większe przesunięcie suwaka czarnego.
Wciskam OK. I teraz również mogę wyregulować jeszcze krycie lub też wyregulować mieszanie tej warstwy, korzystając z funkcji mieszaj gdy. Dwukrotnie klikam w tym miejscu. Wyświetla mi się wielkie okno ze stylem warstwy i tutaj mamy suwaki do mieszania tej warstwy z warstwami znajdującymi się pod spodem. Tutaj możemy rozdzielić ten suwak, przytrzymując klawisz Alt. I jeszcze spójrzmy, czy tutaj warto coś robić. Możemy to tak pozostawić. Zatwierdzam i jeszcze spójrzmy, czy warto manipulować kryciem. I teraz powoli przesuwam się w prawo i mniej więcej w tym miejscu możemy ten efekt zakończyć. Zwinę teraz paletę dopasowań. Mamy już w zasadzie efekt osiągnięty. Teraz pozostaje jedynie wyostrzenie tego zdjęcia. Żeby wyostrzyć to zdjęcie, ale w taki sposób, żeby można było ten filtr w dowolnej chwili otworzyć i zmienić jego ustawienia, ja zmienię wszystkie te warstwy w obiekt inteligentny. Mam zaznaczoną górną warstwę, przytrzymuję klawisz Shift, klikam na tło, w ten sposób zaznaczam wszystkie warstwy, klikam prawym klawiszem i wybieram konwertuj na obiekt inteligentny. Mając obiekt inteligentny, mogę dodać dowolny filtr i w każdej chwili będę ten filtr mógł wyedytować i zmienić jego parametry. Ja teraz powiększę sobie nieco to zdjęcie. Teraz jesteśmy w stu procentach. Wchodzę w menu filtr, wyostrzanie i tutaj na przykład maska wyostrzająca. Parametry tego wyostrzenia ustawiamy dowolnie. Jeżeli potrzebujemy silnego efektu, to przesuwamy się daleko w prawo. Jeżeli lżejszego, to niżej. Ja zostawię to na dość wysokich wartościach. Promień niech będzie taki. Jeżeli zmniejszymy promień, będziemy wyostrzać drobniejsze elementy. Jeżeli zwiększymy, zobaczmy, efekt będzie taki. Także ja zostawię ten promień na jednym pikselu, zatwierdzam i efekt jest gotowy. Spójrzmy jeszcze, jak to zdjęcie wyglądało na samym początku. Wchodzę w menu okno i stąd wybieram historia. Przesunę się na palecie historii do tego miejsca i kontrol Z, efekt końcowy.